O kurwa, przysnąłeś chyba na pół godziny.
Co się dzieje na mieście? Ty, ale tych... Z tymi klientami będzie chyba ciężko. Oddziały policyjne się zawinęły. Sie. Chociaż nie wiem, czy z jednym podziałamy.
Kurwa.
Kiedyś to na mieście pękało w szwach o tej godzinie wszystko. Nie było miejsca w kawiarni. Siemano. A, dobra, na główny parking. I gadamy o kasetkach. <laughs>
Może na sad jedziemy, czy coś.
Na sadzie są ludzie, myślisz? No dobra, dawaj na sad.
Ale co, chcesz posprzedawać zielsko, czy co chcesz porobić?
No teraz już nie posprzedajemy, porobimy trochę na sadzie może.
No wiesz, no ludziom byśmy posprzedawali, nie?
A, no to na sadzie będzie chyba ich najwięcej.
Garnuchu!
Siemano.
Garnuchu!
Mordziu.
Kurwa, co za głuchy cwel!
No nie, co ty?
No nic.
Siema Big Flopa, nie potrzebujesz może jakiegoś jaranka, byku?
A masz coś? Jakiś temacik?
Mamy tego sporo, Jiggy Flopa, Jiggy, stówkę za topę ci mogę zrobić. 100 dolców za sztukę Rudelantisa, mam 5 sztuk aktualnie.
Czekaj, sprawdzę, ile mam w portfelu.
Ale na prawdziwy kocurek, prawdziwy kocurek.
No dobra, dobra, czekaj, ogarnę, ile mam w portfelu, wiesz? Mam przy sobie jakoś tak z 400 mam, wiesz?
4 stówki. A, no to mogę ci 4 sztuki pogonić, wariacie.
To no, w razie czego to wiesz, można się jakiś kontakt złapać czy coś i będziemy się kontaktować.
Jasne, trzymaj to, już tu będzie wizytówkę, to dam ci w tym, w kiermance ci wsadzę. Trzymaj, tam w woreczku.
Masz taki bonusik.
Uuu, dzięki bratku, 918 958. Jak coś to dryndaj.
Dobra.
Do zobaczyska, uważaj na siebie.
No, dzięki, na razie. Trzymaj się z fartem.
Trzymaj się, farcik. No i elegancko.
Nie wyglądam ci trochę na psa?
Dobrze. A, może wydawał, może nie. No dostał 4 kolekcjonerskie sztuki jarania. Co mogą mi zrobić? Mandat mi dać.
Coś ci mówiłeś o 10 latach.
Jaki 10 latach? To za przemyt.
A.
Może to był pies? Chuj wi. Ty, może to był pies rzeczywiście? Kurwa.
Dobra.
<laughs> Uuu. Dawaj. Dzień dobry pani.
Dzień dobry.
Witam serdecznie. Może na chwilkę na słówko w sprawach medycznej marihuany, którą zamierzamy tu handlować?
Tak? Tu to znaczy gdzie?
Znaczy w mieście wprowadzamy tutaj do aptek, do obrotu medyczne CBD, CBG, Big Flopa. Mam takie pytanie, czy nie jest pani zainteresowana może jakimiś próbkami? Sztuka po $100 dobrego Rudelantisa.
No nie, nie jestem zainteresowana.
Okej, bo to świetne jest dla pacjentów na wybudzenie.
Panowie z jakiejś firmy?
Okej, rozumiem. To niech pan przyjdzie do zarządu i z zarządem porozmawia.
Panowie z jakiejś firmy jesteście?
Słucham?
No chyba logiczne, że z jakiejś firmy.
Z jakiejś firmy?
Tak.
A z jakiej?
Fisherman Logistic Aptekars.
Ciekawe.
Tak, zajmujemy się też właśnie
No to jest farmaceutyka grubsza z oddziału Pharmaceutic Group Bayer z Niemiec.
tabletki z tranem, tego typu akcje. Też mamy.
Na razie jesteśmy w centrum, jak można powiedzieć.
To ciekawe, panowie.
O!
A jak się pan
Ciekawie.
Świetnie!
nazywa?
Właśnie szukałem kogoś takiego, kto by nam właśnie ogarnął ten temat, dostęp do miasta, żeby pogadać z burmistrzem.
A jak się pan nazywa?
Logan Fisherman.
A.
To panie Loganie, jeżeli panowie chcecie się reklamować firmą, to
Tak, ja jestem Banjo Fisherman.
Aha.
wypadałoby ją tutaj zarejestrować.
Ale jest zarejestrowana.
No to świetnie! Nie, no nie, w tym mieście nie jest zarejestrowana.
No, jest zarejestrowana?
Nie, no nie jest właśnie, my jesteśmy z Leverkusen przyjechaliśmy.
Ale co no?
Tam
Wszystko właściciel
Panowie, zanim
ogarniamy temat.
firmy w głowie masz?
rozpoczniecie jakikolwiek inny biznes, zaproponuję tą firmę zarejestrować.
Okej, no to w takim razie zajmiemy się jutro pewnie, złożymy papiery wstępne, no i ruszymy z biznesem legalnym.
No, wypadałoby, panowie.
Jasna sprawonia. No bo to nie przeszkadzamy, miłego dzionka wam życzę, zdrówka.
No również, do widzenia.
Jebany zjeb.
No niestety, nie pykło. Urzędnik państwowy to pewnie jak taki policjant, co?
Nie, stanowy. To normalny urzędas. Taki co tutaj pracuje. Ale oni są tak czy siak nad policją.
O, jest gościu z kawą, ale nic z tego. Policjanci już śpią.
O.
A ten?
To Rusy dzisiaj już mu sprzedawaliśmy, może jeszcze będzie chciał.
A, to Rusek wygo daci. Dacia, daczo. Kurwa, klientów nie ma. Lipa i psiarni też. Nie wiem, czy ten gościu, z którym tu gadaliśmy, to nie jest jakaś wypucha. Numer mu dałem, chyba się przeszczeliłem, typie.
Nie no, spokojnie, to tylko handel z dzieckiem, co ci mogą zrobić? Zjeżdżasz za adwokata i nawet do więzienia pójdziesz.
Dobra, dawaj na ten sad w takim razie. Z kim ty gadasz?
Ale wiesz, no, będziesz jednym z niewielu, który będzie miał taki sprzęt, nie? No tak, no nie, powiem ci, że nie. To już mówię ci serio, stary, prawie nikt nie ma klamy. Ta, może nawet jak dzisiaj jakbyś miał, to możesz dzwonić. Dobra, na razie widać się z tym Jaguarem.
A, dalej na mieście działa?
Ta, znaczy mówię, że się przespał, dopiero wstał i sobie pracuje teraz na sadzie.
No teraz kasetki. Wow!
Co?
Nic, nic. Z widy. O, ekipa Ediego. Motocykliści. Wow.
Logan, no miałeś powiedzieć co?
Ta? Ale co?
Jajo.
No.
Dobra, robię sztuczkę.
Jesteśmy już blisko. Ty jesteś tu zatrudniony? Masz tu kartę?
Ta.
Uważaj.
No co, jednym wózkiem się chyba będziemy wozić, nie?
Ta, jednym powozem, ta, możesz prowadzić. Ja tu ogarnę skup. Chyba po 40 kg jabłek i pomarańczy jest odbiór na sokowirówkę, żeby wyrobić 40 litrów soku.
Tak.
Z tym możemy pojechać tu do niedalekiej sprzedaży. Wow, pełno ludzi na sadzie. Kipi aż robota tam. Popatrz się.
Wow. O kurwa, czy wiadomo co robią ludzie o tej godzinie.
Tu muszę ogarnąć, mam tu przykitrane swoje rzeczy.
Dawaj, zeskakuj stąd.
To lecisz.
Ej, co ty? Ała. Ej, ała, kurwa!
<laughs> Easy. Stara sztuczka tai chi. <laughs> Ale unik zajebałem. To jest to. Czas do roboty. Dobra, bierz tutaj tego kręcioła z tego. Ile ludzi. Kurwa, żwiru mi nawali do butów.
Dawaj, zamajeruj ich.
Nie, tu nie ma co wędlować. Normalnie, czas do roboty. O kurwa, niezła demolka.
Ty, ten gościu w tej podkoszulku, to już to chyba zapierdala od 12.
Ty nie można tu... Ten? A czemu to kurwa jest tutaj? Za blisko jest. Nie mogę zbierać.
Ale co?
Ktoś postawił tu furgonetkę zajebaną. Nie mogę zbierać jabłek.
Czekaj, jak przestaję
Co za chłopiec? Trzymał moją inną koszulkę, kurwa, od innych zbieraczy. To samo, mi stoi ten wóz tutaj, ten frajer jebany. No. Nie, ten tutaj, widzisz go? A, tego nie widzisz, kurwa.
Jak, co? Spróbuj go przestawić.
No nie da rady właśnie. Kluczyki tam się <laughs> zaryglowały.
To chodź, mam pomysł.
Czyje to jest? O, wyjechał jakby teraz.
Co?
Dobra, dobra, wracaj tam. Jebany idiota. No i teraz elegancko. Wyjechał tym, kurwa, zaryglowanym wozem.
Masz już wszystko zerwane?
Ja mam.
Proste, byku. Wszystkie gwinty pozrywane na łbie. Który to jest nasz, ten?
Tak.
Ty, to zrobimy jeszcze z dwa przeloty i lecimy ogarnąć zdzieranie, co?
Nie, nie, już teraz to cię ogarnę, sieranie, stary. Masz kosę, nie?
Patrz.
Ja też sobie mogę kupić.
Pojedziemy. Kurwa!
<laughs> Siema, Jaguar.
Ty, słuchaj, możemy tam po prostu podjechać na miejscówkę.
O, siemano, siemano. Wy tutaj, kurwa, biznesmeni.
No.
Tylko żeby oni nie widzieli, wiesz. Niech posprzedają te jabłka, pojadą z tymi ziarnami, a wtedy ich czmyk. Tylko trzeba być zamaskowanym.
A masz tego Sancheza?
No właśnie nie, zarekwirowali mi go, kurwa, dopiero jutro oddadzą.
Dobra, zajebiemy coś, spokojnie, będziemy się wpierdolić.
Ale oni tam będą siedzieć długo, na spokojnie, nie ma się co spinać. My sobie zrobimy swoje soki i tyle.
Co tam, Jaguar? Wow, ale jesteś umieśniony.
No wiem, ja sobie bez koszulki muszę się opalić.
Tu zarobimy nastroje, żeby się przebrać.
To jebniemy jeden kurs, nie?
Ta, akurat będzie nastroje. Kupimy coś, jakieś kombinezony, żeby nas nie poznali. I dobrą maskę. W sumie mam taką skarpetę starą. To już chyba wszystko.
O, to oni.
Nie, nie, to są Ruscy. Tam ci byli inni.
Siemano, jak tam zbiory?
W porządku, w porządku.
No i widzisz, to nie byli oni.
To oni, to oni, to oni.
Nie, no co ty?
No tak, to mówię ci, to byli oni.
No to czekaj, to chyba jednego z nich znam, bo opierdolę im jaranie. Więc trzeba naprawdę jakiś modyfikator głosu użyć, żeby nas nie poznali.
No i...
To byli oni? Wydaje mi się, że nie. Oni byli w koszulkach, to przede wszystkim.
Nie no, jeden był bez. I stał przy aucie.
Okej, jeśli masz pewność, dobra. Czyli widzisz, jeszcze robią owoce. Siemano, jak tam idzie robota?
No, powoli do przodu.
To chyba cały dzień w tym sadzie siedzisz, co?
Nie no, byłem w mieście na chwilę. Lecę dalej, trzymajcie się.
No raczej...
Trzymaj się. Pierwszy z tego gościa widzę tutaj. Ty mówisz, że on cały dzień w sadzie siedział? Serio?
No.
Jak on się nazywa, wiesz?
Nie wiem.
Dobra, 40 sokoków, elegancko.
Będzie trzeba jakąś terenówkę zajebać.
Ta, jest to sprawa. Ta właśnie, bo nie ma tego manczeza, będziemy potrzebować terenówę. I zajechać trochę, wiesz, wcześniej i na cichaczu, kurwa, podejść.
Tak. Poczekamy chwilę po prostu. Ja będę musiał zajechać sam jeszcze po kosę, nie? Lepiej, żebym sam zajechał, bo wiesz, no. Jak wpadnę, to tylko ja.
Jacha, jacha, prosta sprawa. Szkoda, że klamy jeszcze nie uzbieraliśmy. Mam jakieś dopiero 1200 tych brudasów.
Lucer przesyła 5 zł.
Nie bujaj, bo tak wytracasz prędkość. Jednym ciągiem, tak jest. Już blisko jesteśmy sklepu. Okej, nieźle.
Dawaj, chodźmy.
Okej. Idę po rzeczy, przebrać się muszę.
Co oni tu zbierają?
Nie, tu gość ma różowe włosy. Co ma kurwa na bani?
<laughs> Dobra, musimy się śpieszyć. Kurwa, jebane radio.
Nie ma się co spieszyć, na spokojnie. Oni nawet tam jeszcze nie będą jechali nawet.
Ja kupię jakąś terenową furę.
Ja kupię lornetkę w takim razie. Lornetka się tam przyda. Biggie, jiggy, flopa. Chociaż przydałby się na dwa motory tam podjechać, nie? I wiesz, z dwóch pozycji. Dobra, terenówka, zatrzymamy ją daleko od miejsca i z buta podejdziemy.
No, ale nie mamy tyle kasy.
Tylko zamknij ją, żeby nikt nam nie podpierdolił jej.
No tak, tak.
Dobra, w takim razie pod chatę moją dam ci ten nóż, a potem się przebierzemy.
Dobra.
A swoją drogą jakieś nasionko ci poleciało?
Nie.
A, mi też nic. Dobra, czas sobie zajarać. Uchyl to okno. <coughs> Oh yeah, that's how poppin' boy. Muszę mu dać tą kosę i potem swoją wyciągnąć. Gdzie on kurwa jest? Ty gdzie on jest, no? Gdzie ty jesteś?
No i pojechałem już kupić, już zaraz będę.
Aha, dobra, dobra. Wow, już masz furę.
Ty, ale ty wziąłeś dwie kosy zaraz?
Nie, no jedną mam. Właśnie chciałem ci jedną dać. Masz już, tak?
Nie, no nie mam.
K przesyła 50.
No kurwa, kupujesz czy nie?
Ale co?
No kosę.
Papcie ci
No chcę, żebyś ty mi dał jedną.
No to myślałem, że pojedziesz teraz po kosę.
przepał wlatuje i liczę na dobrą zabawę.
Nie, no ja ci dam i to będzie szybko.
Masz. Myślałem, że on mówi, że pojechał po kosę już. Nie zrozumieliśmy się. On taki nieogarnięty jest trochę. Magazyn. Otwórz magazyn, biorę swój nóż. Otwórz ekwipunek, tu chowam 600 brudnych dolarów. Zestaw wędkarski z kitram. 4 ryby będą na później. <clears throat> Dobra, teraz żeby się przebrać w jakieś łachy.
Yeah. Znaczy ja nie mam już kasy, bo się wyjebałem na tą terenówkę.
Spodnie. Niby pies taki. Ta, nie będę się rzucał w oczy podczas pościgów. Jakieś buty nie rzucające się w oczy. O, dobrze. O tak, złoty zegarek. Teraz, tak, gangus. No i kurwa. Dobra torba, fajna. Russia z tyłu pisze? Oh yeah, big flopa. That's how fucking flopa. Co ty myślisz?
No zajebiście, jedziemy.
Lecimy.
Tylko pożyczyłbyś mi stówkę tylko na maskę.
Jasne. Trzymaj, trzymaj.
Kurwa.
Dobra, mamy wybrane zajebiste strój na gangsterskie.
Jeszcze zajadę szybko się przebrać do apartamentu.
Prosta sprawa. Pięknie, co? Dobry, dobry zestaw. Fuj, mi się podoba ten zestaw.
Fajna to furka.
Ile za nią dałeś, bratku?
900 dolków. Kurwa, weź zostań przy furce.
Prosta sprawa. Nie, dobrze wyglądam. Jak popierdoleniec, o to chodzi. Dobra, na miejscówę. Żebyście nie pokapowali. Jestem Elmo. Lecimy z tym.
Jeszcze maska.
Proste, tu jest taka dzielnica chińska.
Ty no wiem.
Dobra, uwijaj się i lecimy na miejscówkę. Dużo wody trzeba wypić, bo nie będziemy gonić chamów. A, jeszcze zahaczymy o bank, wpłacę kasę, dobra? Albo najlepiej o bankomat, nie chciałbym się pokazywać tak w banku. Dawaj jeszcze o bankomat jakiś. Tutaj, dobra, okej, daj mi chwilkę. <clears throat> Depozyt 1000. Mamy 3 koła na koncie, a w kieszeni mamy 400. To nie, jeszcze więcej wpłacę. Depozyt jeszcze 200. Gdzie tutaj kaskę, to trzeba szanować. Dobra. Gazu na miejscówkę! Trzeba zabronić swoje terytoria. Tylko z nożem musisz agresywnie do nich podjechać. Od kopa, wiesz, machasz mu nożem przed mordą. Nie ruszaj się, bo cię potnę, nie ruszaj się, jeden krok. Wiesz, o co chodzi, agresja.
Chyba.
No będę taką panoramkę póki co. Troszkę mapy zakryję.
Okradamy ich z nasion, czy z czego?
Co?
Z czego ich okradamy?
Wszystkiego. Wszystko bierzemy.
Dobra, o.
I skąd wiadomo miejscówce i tak tam. O nie.
Kurwa.
Masz jakoś ich związać? Masz kajdanki?
Nie, ale dobra, spokojnie.
Dobra, albo wypłacamy po kosie i spierdalamy. Co ty myślisz?
<laughs> Nie. Nie jest zły pomysł.
Powiesz tak, co tu robicie? Skąd to macie? Oddawać wszystko. Oni oddadzą nam po kosie i wypierdalamy. O kurwa, uważaj!
Kurwa, ma.
Ała! Teraz jest kurwa mocno ubity, nie wiem, czy wyjedziemy. No i chuja, rozjebałeś brykę.
Nie, nie. Nie rozjebałem, tylko się zwolniło po prostu, bo zajebałem, no czekaj. Poza tym to na pewno nie podjedziemy.
Nawet nie podjedziemy na miejscówkę. Danse macabre.
Podjedziemy. Nie sraj żarem, bo tak grozi pożar.
Ja nigdy nie strażarem, to są fakty, lamusie jebany.
Nie wyzywaj mnie, Logan, nie wyzywaj mnie.
Ale co ty robisz? Wyjebałeś w drzewo, a mam jechać na miejscówkę. Organizujemy to, wydałem 200 zł na ten jebany strój i stówkę na tą torbę. No to niezłe podjeżdżanie.
Spokojnie, ta maszyna da radę. Teraz trzeba się dobrze rozpędzić, żeby wjechać na tą drugą.
Nie za bardzo hałasujemy?
Nie, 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 spokojnie. To jest tu po lewo. Na razie ich nie ma. Schowamy się gdzieś tutaj.
Może w krzakach?
No trzeba furę schować tak, żeby jej nie widzieli, nie? Tu będzie okej. Za tymi, za drzewami.
Dobra.
Kurwa, miałem być niewidocznie, nie założyłem maskę żółtą, którą miałem.
O, seledynowa jest. Praktycznie wygląda jak lampka. Hej, tutaj jestem. Coś w tym stylu. Dawaj do tych krzaków, to się położymy, będziemy czekać. To jest tutaj?
Nie, nie, dalej. Jest przy tym drzewie gdzieś.
Tutaj?
No.
Jesteś pewny, że to jest tutaj?
No to nie jest tutaj, to jest tam przed nami.
A, widzimy stąd to miejsce?
No ta, to są te krzaki tu po lewo.
A, okej, no to czekamy tutaj.
No ta.
Ja cię kręcę. Nawet jak stoi się w krzakach, to nas nie widać. Jak zaczną sadzić, odchodzimy ich od tyłu. I co tu robicie? <laughs> Haha, nie będą mieć opcji wyjścia.
<laughs> Dokładnie. O, to będzie długa noc.
Tak, już się tak wydaje. Ale jak przyjdą, to będą zaskoczeni. Mam nadzieję, że bryka nie zniknie. Bo już raz stąd wracaliśmy.
Ty, masz coś do żarcia?
Czekaj. Nie mam nic. Mam zapalniczkę, telefon i nóż przy sobie. Jak pierdolony komandos.
<laughs> Ja pierdolę. Co to było?
Nie wiem.
To jakaś krowa, świnia, kurwa, usłyszałem świnię, stary.
Pierdolisz.
No nie, przysięgam ci, że usłyszałem świnię w krzakach.
Cicho, cicho.
O kurwa.
Jaką świnię?
To usłyszałem chromkanie i szelest krzaków.
Pierdolisz.
No nie, przysięgam ci, kurwa, no nie wiem, na co ci mogę przysięgać.
No mam nadzieję, że cierpliwość zostanie wynagrodzona. Może oni już tu byli za ten czas, co się zbieraliśmy. Może mają inne miejsce do jarania, wiesz, o co chodzi?
Ty kurwa, świnia!
Gdzie?
Po prawo!
Ja nie widzę żadnej świni.
No po prawo idzie, na górce. Teraz jest jakby za krzakiem, zaraz ci wyjdzie za krzaka. Patrz, widzisz? Teraz. Po prawo, na górce, za nami.
Nie.
No jak nie? No świnia tam.
No nie widzę.
No zobacz, kurwa, o tam. Patrz, o tam.
Gdzie?
No tu, przed tobą.
A jest.
Możemy ją zarżnąć. Zarżniemy ją na jedzenie. Dawaj, na jedzenie ją zarżniemy. Po cichu, po cichu.
Dobra, za mną.
Znam się, to jest świnia meksykańska. Zajebiemy ją i ją ugotujemy.
Okej. Chodź, świniaku!
Chodź tu, kurwa, świnio jebana.
Ucieka! Stój, świniaku! Świniaku!
Dobra, chuj, kurwa, bo nas zobaczą.
Goń, gonią! Za szybko biegnie.
Zobaczą, ale mówiłem, że słyszę świnię.
Kurwa, bo ja z widy najarałem się tego tematu. Skądś kojarzę tego świniaka? To nie była świnia, to jak był bardziej jak dzik, jak guziec jakiś. To były te krzaki na pewno bezpieczne?
Ale mówiłem ci, że słyszę świnię.
Ta, może oni specjalnie to powiedzieli przy nas, żeby nas właśnie wystawić.
Nie, nie, na pewno nie.
Starli mordę, że ta jedziemy potem robić jaranie? Tak nie gadałem gangsterzy, tylko idioci.
A to były zjeby.
Siedzimy już tu 22 minuty.
Dobra, ostatnie 3 minuty i spierdalamy.
No nawet ich tu nie widać z daleka.
Dobra, to ja dam się jedno nasionko w sumie, jak już tu jesteśmy.
Ja pierdolę, ty. Spadajmy stąd. Upociłem się tylko w tej skarpecie. Czy widzisz to?
Wieś ma co jebane.
Co?
Świnie biegają.
Szampańska zabawa.
Tylko ich jest teraz 5.
Pozdrówki. Elo.
O kurwa.
One tu biegną?
Ej.
O kurwa! Spierdalamy!
O kurwa, spierdalaj.
Co jest kurwa?
O kurwa, ty. Ty, one potrafią pływać?
Nie wiem, nie wiem.
Ej, ej.
O kurwa, dojadą go. O kurwa! Ja pierdolę! Kurwo! Nie, jest więcej pomocy! Kurwa! Puść!
A. Pomocy! Dziabaj je!
Logan, kurwa.
Dziabaj je!
Nie zjedzą cię żywcem.
A. Kurwa!
Ła!
Uważaj! Kurwa, nie mogę wstać! A.
Zesrał mi się na ryj.
Spokojnie, odgonię je. Odejdź, świniaku jebany!
Tylko żebyś mnie nie ciachnął.
Poszedł stąd, poszedł stąd! Au! A, stratował mnie. Kurwa, nie mogę wstać. A.
Spokojnie, już poszły.
Biegają wokół nas. Jednemu udało mi się dziabnąć. Spadamy stąd. Paweł, wyjebałaś, wyjebałaś się.
Dawaj, idziemy ją odpierdolić.
Dobra, napierdam je.
A musimy, wiesz, podejść tak na spokojnie.
Tak, ciutko, ciutko, ciutko.
Świnki, jedzonko, ziarenka.
Za nimi, kurwy.
Pociechamy was, kurwa. Za nami, za nami. Chodź tu, kurwa, świnko. Jebać świnie!
Mam ją. Potrzebuję pistoletu, żeby poćwiartować tutaj. Ty, bo zgubimy drogę do samochodu. Nie dogonimy ich.
Biegamy jak debile za świniami.
Ta, miała być wielkie gangsterskie akcja, biegamy za świniami po polu. Dobra, do samochodu, spadajmy stąd. To może jakiś teren świni jest. Świno ujście. Że ujście świń. Kumasz? Nie, rozbiegły się w różne strony. Może jakiś świni gang, pig gang.
Nie, no nie pierdol.
Nie ma samochodu. Poczekaj, to są motorówki przy przystani. Widzisz te motorówki?
Ta, jakieś autko jest, masz wytrych?
A nie ma, może uda się otworzyć. Ty, rzeczywiście, kilka samochodów jest. O!
Wow, jakaś przystań.
Ta, o, cholipka.
Kurwa, ja mam siano.
Co myślisz o tym? Ale nie wejdziemy głęboko.
<laughs> Wcale.
Jest, dawaj.
Weź tu podpłyń trochę.
Mi się nic nie zamoczyło, elegancko jest. Dobra, trzymaj się. Dojdziemy do punktu jakiegoś, gdzie jest jakaś ulica blisko jest. Wow! O kurwa! Ja pierdolę!
<laughs>
Ała! Mój łeb! Nie zauważyłem tego wielkiego głazu. Ała! O, dobra, spokojnie. Działa jeszcze? Chyba jest przypał. Zaklinował się. A nie, jednak nie, dobra. Łeb mnie trochę nakurwia. Wow! Jiggy flopa. Tu będzie blisko?
To... Ale lecisz.
Dobra. Może schowaj ten nóż.
Ja tu się chyba prześpię, wiesz?
Tutaj na plaży?
Te.
No dobra, uważaj na siebie, ja idę szukać przygód dalej. Uważaj, garnuchu.
Dalej?
Jutro... No proste, że tak.
No dobra, to mogę jeszcze chwilę pochodzić.
Dawaj, poszukamy kogoś tutaj. Szkoda tych gości, kurwa, szkoda tych gości. Chyba specjalnie to mówili, że akurat tam, wiesz, jedziemy tam robić jakiś... Kurwa, gdzie ty idziesz, Logan Szmato? To powinny być jakieś schody, co? Nic.
Nie wiem, fajne miejsce w sumie.
Na egzekucję, no. Chłopa, zrzucić go stamtąd. Ty, cholera, nie skoczymy. Chyba że na ten śmietnik wskoczysz. Na ten śmietnik można wskoczyć na murek. Nie wiem, czy się nie rozpierdoli. O.
<laughs> Ła!
O! <laughs> Wow, no.
Szkółka parkouru.
Ja, lipa. Jest jakaś taksówka na mieście? Lipa tripa. Ty, no to jest lipa w ogóle z ludźmi. Gdzie oni są wszyscy, kurwa? 14 godzina, gdzie oni się podzieli? Hello, Jiggy Flipa.
<laughs> Jestem.
Kurwa, co jest grane? Dobra, tam jest jakiś garaż. Widzisz tego furgona przed nami? Dasz tego otworzyć?
No spróbuję.
Może nim podejdziemy na główny parking. A tam pewnie jest mnóstwo gości, co chce kupić trawsko.
Chuj.
No nie.
Słyszysz?
Co?
Jaguar chce nam dać nasiona.
Chce dawać nasiona?
No, chce nam dać.
Ale dać czy sprzedać?
Dać.
No to nigdy mało nasion, można powiedzieć. Ma jakieś stare magazyny, tu powinni ludzie być w pracy. To jest chyba hurtownia mleczarska u Frankiego. Nikt tu nie pracuje. Pustki. Pamiętasz, pisałem do tych dziewczyn, ale niestety mi odpisały. Chyba mają na mnie ciężką wyjebkę.
<laughs>
Chyba że do tych czasu nie telefonu już, po telefon jeszcze nie sięgały, ale prawdopodobnie mają na mnie wyjebkę.
Jebę.
Szkoda.
Tak, przeskakuj tu.
Dobra, dawaj pod melinę, przebiorę się z tych łachów. Nie chcę ich używać do normalnego śmigania. To są specjalne łachy na przypał. Takie troszkę milicyjne. Kolorystycznie.
<laughs> Jaguara porozjeżdża te świniaki. Na Twitterze napisał.
O, trzeba uważać na takie świnki. Może to jakiś, wiesz, ktoś nasłał te świnie, to są tresowane dziki, kurwa. Skąd one się wzięły w tym miejscu?
Pojebane jakieś. Chciałem się śmiać i byłem w chuj przerażony.
Pisze, na zasadzie jakieś guśce zadymy robią normalnie, jabłka wdupcają z drzewa. A ty sprzedałeś tą broń już temu, Jaguarowi?
Nie, jeszcze nie.
A komuś sprzedałeś broń?
Nie, jeszcze.
Jeszcze nie. Wow, ostro. Nie ma tu żadnej klienterii? Czekaj, idę się przebrać. A gdzie mój standardowy strój? Halo? Powinien być... A gdzie jest mój... A, to tamten początkowy jest gdzie? O nie, tak nie będzie, muszę mieć drugi strój. Z szafy mi ktoś wyjebał. Ta. Dobra, ktoś mi z szafy zajebał chyba, bo w tej torbie zostawiłem, ty. Dawaj pod sklep z ciuchami. Muszę odzyskać mój stary dres. Cholipka.
Ja się zapiszę na jakieś zawody drifterskie.
Jakie? Drifterskie?
No.
Tym wozem? A, bankomat jeszcze potrzebuję, bankomatu.
Nie no, nie ty. No to tu masz w sklepie, oddam.
Okej, dobra, daj mi chwilę. Wypłata 200 dolków. No i to jest to. Dobra, w swojej skórze w końcu. Na główny parking, rozglądnijmy się tam. No i co, jak się nic nie będzie działo, to w kimę.
Może na ten sad pojedziemy.
Na sad zobaczyć? No dawaj, no to lecimy.
Tylko, kurwa, muszę zankować.
Okej.
Ty <laughs> chcesz trochę zielska kupić?
Siemano.
O kurwa, Albert!
Siema.
O kurwa, Albert, siadaj, że co ty tu robisz?
Biegnę do sklepu, bo nie mam jedzenia.
I nie masz też butów, stary. Gdzie masz buty?
Zajebali.
Kto ci zajebał?
Nie wiem.
On cię kręcę. Dobra, wsiadaj do samochodu, podrzucimy cię.
Albert, ty tak późno, kurwa.
Ostro, Albert na bosaka zapierdalasz o takiej godzinie po mieście? Nieźle.
No. Bo skarpetki też ukradli.
A,
Yo, what's up, papin?
Ta, what's up, papin? Co z tym Albertem? O tej godzinie wybija na miasto?
Nie wiem, wydaje mi się, że on ćpa po prostu w nocy i wychodzi na miasto, wiesz?
A, dziwny gość. Szluga se kupię właśnie.
Kurwo, dawaj wodę. Nie chcę sprzedać.
Zaraz ci sprzeda, tylko ładnie poproś ją.
Buty muszę kupić jeszcze.
Tu jest niedaleko sklep z ciuchami, może tam coś znajdziesz.
Podrzuci dziś? Co robiliście?
W sumie to nic, zamulaliśmy.
Nie mogłem cały dzień drzwi otworzyć.
No, to w sumie może jestem w stanie w to uwierzyć.
Dopiero mi się teraz udało.
Musieli do sklepu, bo wiesz, tak się głodny zrobić.
Dobra, zatankujcie. Już?
No, zatankowałem z 10.
Dobra, dawaj ten sad, zobaczymy. Jak nie, to tam można się w kapocie przespać ogólnie na sadzie. Dla pracowników zrobili tam kajuty, więc się można kimnąć nawet, jak będzie za dużo ludzi do pracy. I nie będzie miejsca, żeby się wklepać na zmianę.
Masz takie same włosy jak ja, Odzi.
No.
Fajnie.
Albertinio, wstań jutro wcześniej, to się pobujamy.
O której?
Nie wiem, Logan, o której.
O, no nie wiem, może od 15 nawet mi się ustara gdzieś tu się pokręcić.
Dobra, będę.
No i git.
W moim domu jebiesz szczurem.
To nieźle.
Dobra, wjeżdżamy mocno i pewnie. Zero litości.
Trzeba zobaczyć tylko, czy te dziki tam się kręcą. Dobra, jesteśmy blisko.
Jest, pa.
Coś jedzie.
Jest, jest.
Napierdalaj go. Dobrze, dobrze, dobrze. Tnij kurwę na mięso.
On ma telefon w pysku, komuś telefon zakosił. O nie!
Drugi!
I co teraz? Mściwe dziki ufolutki, hm? A.
O kurwa.
Uwaga!
Kurwa!
To groźne, groźne dziki.
Ała, moja głowa. Pal gumę, dziku.
Ała, ale mnie stratowały.
Boban, wszystko dobrze?
Ta. Ała.
Mięso i skórę są drogocenne, nie spierdol tego. Chyba jeszcze się gibie.
Zobacz, czy nie ma jeszcze innych.
O kurwa. <coughs> Dobra, chuj. Pierdolę to skurowanie. Za bardzo jebie.
Dobra. Powinien już być spokojnie. Plaga dzików rozwiązana, kolejne zadanie. Coraz więcej expa i więcej skilli. Chyba trzeba tu kajutę wynająć. Jutro z rana wstać i zbierać jabłka.
Tam w stodole jest fajnie.
Tak, w stodole są kajuty dla pracowników. Ja zaczynam zmianę, czekaj, zobaczmy. Która to będzie? 16:29, bo o czwartej jutro.
O!
4:30 ta, no, 14 robota, no. No nic, idę do kajuty się przekimać i co, widzimy się jutro. Spotkajcie mnie na sadzie jak coś, do zobaczyska.
Dobra. Cześć, Boban.
Trzymajcie się, trzymaj się Alfred, trzymaj się OGS-a.
Dobrej nocy.
Dobranoc, dziku. Dobry, witam serdecznie. I na sianku trzeba się wyspać. I Kimka.